No więc witam serdecznie, to M A. What the fuck? Tak, to ja. Yy, miało być nie być mojej twarzy, ogarnąłem kamerkę. Yy, okazało się, że ta kamerka, która jest zbudowana w laptopie, ma możliwość nagrywania w roz-, w rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset osiemdziesiąt? Jakoś tak. W każdym razie H D Full siedemset dwadzieścia na YouTube. I, i teraz tu zrobię taki mały przeglądzik tutaj, co się dzieje u mnie na pulpicie. I tak. Mój pulpit, tutaj widzicie, to jest mój kanał. Chyba zresztą widzicie? Widzicie? Pewnie widzicie. Jak nie widzicie, to macie problem. No, więc tutaj słowa wstępu, to mój komputer, więc nie mam co wam pokazywać. Jesteśmy u mnie w pokoju, za mną wisi sobie ładny motor. Dresik sobie odjebałem w kancik. A co się będę, myślę sobie, na, do nagrania trzeba się odpierdzielić, co nie? No. Jestem troszkę przeziębiony, może tego nie widać, ale jestem, zaufajcie mi. Tu po boku mam herbatkę, cały dzbanuszek, tylko już się skończyła, niestety będę musiał zaraz zrobić. I chusteczki. Ale to was pewnie gówno interesuje, jaki cały mój kanał, z tego co widzę. Ale co potem. No więc tak, yy, mam tutaj kilka tych serii zaczętych, <laughs> nic nieskończone. Mamy Zagubionych, yy, Far Cry trzy, czyli to co Tygryski lubią najbardziej. Myślałem, że to wyjdzie trochę lepiej, ale seria, która mi się bardzo podoba, wyszła słabo. No nie chcę się oglądać, jest słabo oglądana. Ale z kolei World of Tanks widzę, bardzo wam się spodobał. Yy, w Lola nie gram, bo nie mam chipsów, nie mam coli, nie jem, nie piję, yy, konia nie biję. Nie gram na razie. W każdym czasie. Nie pytajcie dlaczego. Yy, Świat czołgów z Tofikiem, tak. I właśnie yy, tam trochę sobie pograłem, już wbiłem trzy levele. Ale nie chce mi się ściągnąć na razie update'a. Znaczy nie, że w sensie, że nie działa mi ściągnięcie, tylko że mi się nie chce, bo jestem leniwy. I, ale to chyba widzicie po ilości filmów zamieszczanych, a z tego co mówiłem wcześniej. No więc tak, yy, coś się dzieje na moim kanale. Przede wszystkim jakby ktoś był tak miły i zrobił mi... Cicho! I zrobił mi tego tutaj, tego. No, to tło. Jezu, teraz już nie pamiętam, jak on się nazywa. Eee, nie wiem. Nie wiem, no ale w każdym razie widzicie, myszką wam zaznaczam tutaj to, co jest takie zielone z tym białym, jakbyście mi zrobili takie ładne, gustowne. Uuu, to bym się odwdzięczył. Nie wiem jak, ale bym się odwdzięczył. Yy, tak. Miałem nagrać coś, co teraz gram. Grę przeglądarkową. Taki, taki, no taki long w sumie. Niestety. Niestety musi się to przesunąć, gdyż iż ponieważ Ech, też ponieważ tak, bo tak, no dobra. W każdym bądź razie, no to dobra, dobra, nie no powiem, powiem dlaczego i z jakiej, żeby powiedzieć dlaczego, muszę powiedzieć z jakiej gry to ma być. Chciałem wam pokazać E-Republika. E-Republika, E-Republik dokładnie, nazywa się ta gra. Prawda? O, mój adres e-mail. Eee, stary, dobra. Dobra. Miałem się zalogować, miałem wszystko ładnie pokazać i zresztą dzisiaj startuję do kongresu w tej grze. Ale w dniu wczorajszym panowie kochani admini wlepili mi bana. Bana, słuchajcie, bana, bana dostałem. No, na trzy dni. W pierwszej, w pierwszej wersji było napisane, że za multikonto. Kiedy napisałem do nich, że wysłali logi, szybko została zmieniona decyzja, usunięto moje dwa artykuły, w których zamieszczałem promocje na alkohole w różnych sklepach. Zostały one usunięte jako spam, a ja dostałem bana na trzy dni. I tak muszę czekać sobie do <sighs> trzy dni. Szybko, szybko, nie cierpię. Do, do środy, do środy jedenastej, aż mnie odbanują. I wtedy dopiero nagram w tej grze. A wtedy będę w kongresie, to tak będę mógł wam trochę nawet przybliżyć to, jak to działa. Na razie nie mam jak. Yy, dobra, ale wracamy tutaj. Szukam też osoby, przyjaciela, który mógł potrzymać się za rączkę. I, a tak naprawdę to szukam kogoś, z kim by można było ponagrywać coś śmiesznego. I dziś byłem na T S trzy Bachu. Myślałem, że kogoś zostanę, ale no tak jakby normalni ludzie o tej porze są w pracy, szkole, et cetera, et cetera. I zresztą komentarz, sorry, za dużo. I, dobra, no i to chyba ten, no, to chyba będzie wszystko. Więc ja się z wami żegnam, pulpitu już nie widzicie. <laughs> Tylko moja twarz. Cześć. I kabum. I serdeczne jebacze tarczownicy to znaczy i reszta dziwnej hołoty. Trzymajcie się. Cześć.